To ja Ci pokażę, co się przed samym spektaklem dzieje, dobra?
Dobra.
Idziemy na scenę. Idziemy na scenę.
Chcę widzieć wasze oczy i chcę widzieć wasze uśmiechy.
Na scenie zawsze przed spektaklem się dzieją takie rzeczy. Aha. Nie? Sobota po południu, a pan odkurza. Zobaczmy, co się dzieje w garderobach. Dziewczyny już są gotowe. O, pięknie, pięknie, tak? Tak?
Spodobało mi się, jak pani miała.
Super. Ostatnie przymiarki. Śmierdzi albo pachnie, nie wiem jak zwał, tak zwał, jak kto lubi, lakierem do włosów. Halo, halo, jak nastroje, kochani? Wspaniale. Zobacz, co tu się dzieje, jakie piękne twarze. Słuchajcie, w tym roku mamy taką niespodziankę kaskaderów. Kaskaderów filmowych. Stunt Team Poland. To są goście naszego koncertu. Wyglądacie, jakbyście się w ogóle nie stresowali.
To my. Czym mamy się denerwować? Dla nas to jest normalka.
Normalka.
Pościgi, strzelaniny, także to jest nasz chleb codzienny.
Oni tak jadają śniadania. Tajga jest, o tak. I Tajga jest jedną z głównych sprawczyń tego tutaj zamieszania. Chcesz coś powiedzieć?
Chcę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem tego, jak to wszystko jest piękne.
<laughs> No nie? A będzie jeszcze piękniejsze.
I że to była przyjemność. I ludzie podchodzą i mówią, ale stresujesz się? To jest stresujące? A ja mówię, co? Bo nie jest. Bo jest po prostu wszystko tak przygotowane, że ja to jest przyjemność mam. I śmieję się na głos tam, z radości.
Good morning, good morning to you.
Good morning. Good morning. We've talked the whole night through. Good morning. Good morning to you. If you want more, if you want more, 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 then jump. Oh, my love. Give in this time and show me some affection.
But you make this hard on me. I'm not gonna write you a love song.
Don't go nowhere. What do I care? Your kisses are worth waiting for. Believe me, I don't stay out late. No place to go.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za tak liczne przybycie, że aż zabrakło miejsc. 80 osób dzisiaj na scenie. Wielkie brawa dla was. Ogromne ukłony naprawdę dla wszystkich was, bo to, co ja zobaczyłam dzisiaj, to było po prostu przekroczenie wszystkich moich wyobrażeń i naprawdę próby były tak wspaniałe. Wasze zaangażowanie, wasze emocje, to wszystko było po prostu najlepsze na świecie, więc wielkie brawa dla was, ogromne po prostu gratulacje. Jest też wśród nas jedna osoba, bez której by się nie udało tego przedsięwzięcia w ogóle stworzyć, wystawić, pomyśleć o nim nawet. To jest osoba, która jest naszą instruktorką, jest naszą koleżanką, jest naszą szefową, jest mózgiem całej operacji. Beata, dziękujemy Ci bardzo.
12 lat po tym, jak założyłam MyTap, po raz pierwszy obejrzałam koncert jako widz. I chciałabym podziękować osobom, bez których to by się nigdy nie udało. Są cztery najważniejsze osoby w MyTap i to są dziewczyny. I chciałam wam podziękować za ogrom serca, które włożyłyście w przygotowanie spektaklu, zwłaszcza w tym ostatnim tygodniu, kiedy ja wypadłam z całej operacji. I ten sezon by się nie udał, gdyby nie moc wsparcia, które od was dostałam. Także dziękuję wam za to, jesteście najlepsze. Piękny jest człowiek robiący coś z pasją.
I dziś na tej scenie zobaczyłam wielu pięknych ludzi. Dziękuję Wam.
You can't stop my happiness, 'cause I like the way I am. And you just can't stop my life and forth when I see the Christmas ham. So if you don't like the way I look, well, I just don't give a damn. 'Cause the world keeps spinning round and round, and my heart's keeping time to the speed of sound. I was lost till I heard the voice and I found my way. 'Cause you can't stop me. Ever since the soul world began, I found out that you shook, she can shake up a man. So I'm gonna shake and shimmy the best that I can today. 'Cause you can't stop the motion of the ocean or the sun in the sky. You can wonder if you wanna, but I never ask how. And if you try to put me down, I'm gonna spit in your eye and say, you can't stop me.